Ale, ale! Dzień dobry, Tojtek!
Bą, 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 au, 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 au.
<laughs> Jak to wyglądało? Ej, teraz, teraz uderz taką sprężynę.
Tak, tak, bau, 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 bau.
<laughs> Zrób coś.
Czemu nie ma butów z na przykład em, odbiciem dwadzieścia i można by było tak skakać?
No i...
Bau, bau.
O, albo z takim powolnym op- Nikt nie zrobił jeszcze z powolnym opadaniem butów, że skaczesz i, i tak po, powoli ska...
To jest pomysł na enchant. Nie, no ta, takie są. Po, powolne opadanie jest na butach.
Ja.
Jest, powolne opadanie cztery.
Naprawdę?
Tak.
Ja myślałem, że są tylko, że od upadku mniej masz mniejszy damage, ale nie, że powolne opadanie.
Ale to nie, jest powolne opadanie cztery, ale nie ma, no na przykład tego jumpa większego, nie? Jakbyś chciał na przykład skoczyć na pięć kratek bez bacona, nie skoczysz.
Aha, aha, no, no, no.
Więc to akurat słabe.
No musimy... <laughs> Musimy check, check do Minecrafta napisać.
Tak.
Wojtku, mam dzisiaj taki plan, dałem ci, wiesz, potki przed nagrywkami, masz dwie, dwie na niewidzialność. I dzisiaj przejdziemy się do...
Tak.
Dobra, muszę to powiedzieć. Wojanowic. Nie, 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 nie dwa zero, Wojanowic.
Ale po co ty tam chcesz pójść? Przecież dopiero co przyszliśmy do Wojanowic dwa zero.
Wojtek. Wojtek, my nie możemy ich tak zostawić, musimy sprawdzić, co tam się dzieje. Przywrócimy tutaj, tutaj będziemy się zbroić, ale to jutro. Dzisiaj tylko chodźmy, po prostu proszę cię sprawdzić, co się dzieje na Wojanowicach, proszę.
Ja nie wiem. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Nie wiem,
Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
nawet nie wi- to jest historia, nawet nie wiadomo, czy te Wojanowice jeszcze, nie wiem, istnieją, kurde, działają tam. Nie martwisz się?
Ja nie chcę tam wracać. Tam jest niebezpiecznie.
<laughs> Kurde, chciałem tak w realu umieć sobie tak <laughs> na dnie siedzieć.
<laughs>
<laughs> To się duszę.
Dobra, no to jest dobre. Ale dobra, to chodźmy najpierw może spać, bo to jest Przypson.
Dobra. To i tak ty odpalisz G P S-a i pójdziemy, pójdziemy na łowy.
G P S A.
To jest, to jest misja, musimy ją wykonać. To jest misja od Paliona w sumie tak naprawdę, od nikogo więcej.
Mission Palionation. Mission Palionation. Oh yeah.
Mission Palion Past musi być. Dobra, ja mam wszystko, no nie, więcej chyba nie potrzebuję, jedzenie mam.
Dobra. Słuchaj, mam pomysł. Nie chce nam się tam iść pieszo, co nie?
Mhm. A co?
No nie chcę. Jest jeden koń i ja mam drugiego konia.
Masz elytrę?
Ryszarda dwa zero.
O! Jak, jak go nazwać? Nazwę go jeszcze bez, bez, nazw, bez nazwisk.
Bez nazwy, bez nazwy. Ale potrzebujemy, masz jakąś smycz?
Bez nazwy.
Dwie smycze potrzebujemy do nich. O, ja mam, dobra, mam, mam.
Wiesz... Mam, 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 trzymaj. Mam jeszcze jedną.
Ale ja też mam, dobra. Okej, jeszcze łódeczka, gdyby trafiła się woda, też dobrze by było.
Tak. Aha, a to możesz normalnie konia przewieźć? Nie, nie top się koń!
Tak, po prostu bierzesz, bierzesz go na smycz i, a, no i on płynie za tobą.
O.
Więc S.
O, miałeś taką sytuację, że ci się już utopił?
Koń, żeby mi się utopił? Nie, ale to nawet jest trudne do zrobienia, nawet nie wiem, jakby to można było zrobić.
Ja nie mogę.
Dobra, trzymaj jedną łódeczkę.
No tak, patrz.
Dobra.
O nie!
O, dobra, wrzuciłem ci tutaj.
O, dobra.
Chciałem ci oznaczyć jak w Fortnite tym scrollem.
No dobra, idę. <laughs> Aha, wiem, o co chodzi, no.
<laughs>
Gdzie jest mój koń? A, dobra, pływa se, już myślałem.
Jest tu, jest tu. Ale czasem jest taki bug, nie wiem, czy na nowej wersji też tak jest, że jak wysiadasz z konia, to on znika, ten lamus walony normalnie.
<laughs> Znika.
<laughs>
<laughs> Jak to się otwierało?
O.
Ja to już znam te dwa twoje tajne, tajne kryjówki. Ja już to znam.
Ta, ta. O, dobra. Ryszard dwa zero!
Przeczekam.
Pięknie.
O, Ryszard, też jesteś ładny, też jesteś ładny.
Ryszard jest najpiękniejszy.
Ryszard. To jest taka koniowa krowa.
Koniowa krowa, what? Okej, ale szczerze, to stąd się nie wydostaniemy.
<laughs> Ma paćki.
Chyba że czekaj.
Nie, no wydostaniemy się.
O.
Czekaj jeszcze raz. No, dasz radę na sto procent.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ziup! A!
A, na full musi być chyba. Czekaj.
Na full ból.
Jezu, to jest <laughs> to jest ciężkie.
Ej, to jest ciężkie, parkour.
O kurde.
Konio parkour.
Dobra, mam plan. <laughs>
Jest, jest! Konio parkour!
Ja mam inny plan, postawiłem tam kobla jednego, <laughs> będzie łatwiej.
Haha!
Idziemy.
Nice, dobra. W takim razie rusz.
Wojan, odpal G P S-a i lecimy.
Tak, ja mam G P S-a, ja dokładnie wiem, gdzie są Wojanowice, e, więc e, ruszamy w tamtą stronę. No niestety, tak wygląda średniowiecze.
Ruszajmy.
Nie mamy elytry, więc musimy na koniach latać.
<laughs> Na koniach. Ja nie mogę.
<laughs> Ej, ale beka w sumie, bo tak jakbyśmy się cofnęli w czasie.
Kiedyś...
Nie ma, wiesz, takiego S, że elytrą sobie lecimy i
No w sumie ta. Samochodów tutaj nie ma, ale może kiedyś wprowadzam jakieś, kurde, latają tu samochody.
bryczki, jakieś samochodziki, no ojejku, tutaj trzeba już płynąć.
A, łódką.
Dobra, trzymaj, trzymaj tą.
Łódka? Po, pokaż mi, ja nie chcę, ja nie chcę utopić na pewno swojego... O.
I cyk.
A, mam pochodnie, jeju.
<laughs> Pochodnie stawia do wody.
Okej. Dobra, i teraz? I zejdę z niego.
Nie, nie, nie. Łapiesz go po prostu na smycz i go ciągniesz za sobą. Widzisz?
Co?
No.
Ja!
I pa, i on płynie za tobą normalnie.
Ja nie mogę. On się nie urwie. Kurde, jak się urwie.
Nie. Kozak totalny. Znaczy może się urwać, jak się oddali o jakiś daleki odległość, dlatego sobie go tam kontroluj.
Ja nie...
Czekaj.
Mhm.
Wow, nie widzę cię. Okej, dobra, teraz widzę.
Jestem.
Okej.
Ale mi się twoja linka zbugowała, co jest grane?
Co się dzieje?
Lol. No ona jest naciągnięta na milion kilometrów teraz.
Co?
No ten jeden pasek jest na jakieś trzy kratki teraz. Jeden pasek tego.
Ej, dobra, to dziwne.
Ej, nadal to się naciąga! Jakie zbugowane!
Co jest grane? Ja bym chciał zobaczyć to, co ty widzisz. Dobra, to jest świątynia, więc w dobrym kierunku płyniemy.
<laughs> Zobacz.
Zaraz tutaj będzie wioska.
A, no tu byłeś.
Ja już wszystko tutaj kalkulator w głowie mam. Już tyle razy latałem do Wojanowic jeden zero z Wojanowic dwa zero, że znam to na pamięć.
Ja nie mogę. A, mhm. To jest przystanek tak zwany, jak to Wojan mówi, przystanek.
Tak.
Jezus, jaki ten pasek już jest długi, on ma sześć metrów.
Co jest grane? Jaki pasek?
Poczekaj.
Ja nie ogarniam, o co chodzi.
O, ej, ten pasek, ta linia, o już nie, już jest git, jak, jak ściągłeś.
Palion.
A nie, się mi po prostu uciekłeś jakby.
<laughs>
Ta lina była przez całe morze jakby przyciągnięta, nie wiem, co się stało.
Dobra. <laughs> Nie ogarniam. Palion ma jakieś zwidy.
Zbugowane.
Dobra.
Zbugowane, o, dzień dobry.
Lecimy dalej. Jak ja dawno Ryszarda w ogóle nie wyprowadzałem, co to jest?
Aha.
To jest, to powinno być normalnie, nie wiem.
Kurde. O. Witaj!
Łódki nie zabrałeś?
Prowadź G P S.
A, dobra.
A, wiesz co.
Najwyżej będziesz pływał sobie sam.
No, razem, razem z Ryszardem.
Co? Razem z Ryszardem.
Najwyżej nie dojdziemy. Damy sobie radę.
Nazwij go Mietek. Mietek i Ryszard to rodzina normalnie.
Mietek? A ty jesteś, a twój się jak nazywa? Ryszard.
Ryszard dwa zero, bo ja już miałem jednego Ryszarda, więc to jest Ryszard dwa zero.
<clears throat> Mhm, mhm.
Taki Ryszardo.
Eee, <laughs> nazwę go...
<laughs> Co? Jak?
Nie wiem, jeszcze nie wiem. Nie, widzowie, napiszcie w komentarzu, nie mam pojęcia, <laughs> naprawdę.
<laughs>
Chciałem jakąś głupią nazwę w sumie, ja zawsze lubię jakieś bekowe wymyślać. A nie, no nie, nie mów, że łódka.
Okej. Co?
Nie, no to i tak, poczekaj na mnie, mam...
Co? Co? Ja nie mogę. Czemu nie zabrałeś tamtej łódki?
<laughs> Bo już myślałem, że będziemy zaraz. <laughs>
<laughs> Ja nie mogę. Dobra.
Lecimy. O, teraz bialutką, taką fajną.
Lecimy w trybie now.
O, teraz już jest normalnie.
Okej, powinniśmy gdzieś być już chyba nawet w miarę...
Pum.
Nie no, nie, jeszcze kawałeczek będzie.
Aha, my, my, czekaj, od, o, my od strony żółwi będziemy?
No, tak, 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 od strony Mojita, Mojita.
Aha. O, delfin nam tutaj, prawda, sprzyja.
Czekaj, czy tutaj gdzieś jest jakaś um, świątynia podwodna? Bo mi się wydaje, że gdzieś tutaj powinna być.
Tutaj świątynia podwodna?
Tak mi się wydawało.
Aha, bo było blisko, faktycznie była blisko Woj-, Wojanowic.
osiemset pięćdziesiąt.
A to chyba gdzieś na bardziej nie tak przy lądzie.
Dobra, płyniemy w bardzo dobrym kierunku. Powiem ci nawet w wyśmienitym kierunku, powiem ci, Palion.
Kurde, no. Ty masz już tego G P S-a chyba w głowę wbudowanego, bo ja, ja bym nie trafił.
No jak? No jak? O, jest świątynia, mówiłem!
Ja, ja bym...
I told you!
A faktycznie, kurde.
Yes.
Jak ty to wszystko zapamiętałeś?
G P S Wojanity.
A ile razy tak płynąłeś już?
No, ja latałem, milion razy tak już latałem normalnie.
A, pan, latałeś. No tak, bo ty sto tysięcy kratek przylatałeś, no na przykład inaczej.
Tak. Ale tak, ale elytra ma akurat S, e, no ale wiesz, tutaj jest pełno wody, więc e, w sumie bez elytry to też podobnie. Ej, ale w sumie no nawet z Wojanowic tutaj jest S totalny. Dobra, oj, konie.
O nie! Jak twój koń skoczył! A mój?
No właśnie widziałem. Ej, twój też tak przeskoczył.
Żyje tam!
W ogóle ten, ten delfin się mnie trzyma.
Jezu, już myślałem...
Ej, jesteśmy już tak blisko, zaraz będziemy.
Ty! Już wiem!
Co?
Mój koń to będzie kasztan.
Kasztan totalny. I co to jest? To jest kolejna?
Siema, kasztan.
Nie, to nie jest kolejna świątynia, to jest jakiś...
Nie, to jest... No jakieś tam skrzynki są zawsze chyba. Tak mi się wydaje. Zawsze jakieś takie skrzyneczki tam se...
O.
Ee, jakieś umiejscowione są.
Wydawało mi się, że tam była szalkerowa skrzynia, ale wydawało mi się.
O, widzisz, jest skrzynia tam.
O lol, jesteśmy już tak blisko.
A no? Ej, faktycznie taki blok tam.
Tak, tak, dwieście kratek około jeszcze.
Taki bloczek.
O, siema delfinku, słodziaku.
Skąd ty wie? Aha, bo ty znasz kordy Wojanowic. Jezu, zapomniałem o tym.
No a jak?
Ja, ja, nie, ja, nie, ja nie znam na pamięć.
O. O lol, co tam się wydarzyło?
Ej, a jak płyniesz łódką i masz delfina obok siebie, to coś daje?
<gasps>
Chyba nie, nie?
Nie, nie, chyba nie, tak, tak mi się wydaje, że nie.
Ty, mój koń żyje, żyje.
To było... Tu coś czerwonego mi się pokazało, stary, co to jest?
Dobra, mój koń żyje. Ja nie mogę, ile tych blo-, o, jest!
A, dobra, to już są.
Są Wojanowice! Widzę drzewo na drzewie nawet.
Ej, stary, musimy pić niewidkę. Zapomniałem.
A, faktycznie.
Ja nie mogę.
Piję. Nie mam je. Ej!
Mnie też nie ma.
Ej! Ej!
Co? <laughs> Wszedłeś do mojego konia.
Ej, płyń, płyń, płyń!
Ty, bo on się utopi za chwilę. Ej, lol, jak to wygląda?
Ja, ja.
Ale zdejmij zbrojkę. O nie, puścił mi się.
Nie! Nie! Tojtek!
Zdejmij zbrojkę, bo cię widać, nie?
No faktycznie. Ur, ur, urwał się twój koń, chodź.
Aha.
Ja już dopłynę, ja już sobie poradzę.
Koń Rafał, koń Rafał.
Ja już sobie poradzę. Kurde, ale się wystraszyłem, że twój koń za chwilę utonie i będzie, i będzie zaraz Ryszard trzy zero.
O, pomnik Matrunerita. Dawaj. Ryszard trzy zero.
<laughs> Nowy Ryszard.
Pomnik Matrunerita. Okej, lecimy.
Płynę, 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 a mój koń też se płynie.
Konik, chodź tu szybko.
Ej, gdzie ty jesteś? A, dobra, tutaj.
Chodźmy, o płoty, gdzie tu są jakieś płotki? Tam, o, są płotki, chodźmy do płotki i przy, przypniemy je.
Gdzie są płotki? A, ej, no faktycznie, to jest idealne miejsce właśnie na to.
Tutaj, tu jest. <laughs> O, <laughs> o, jak pięknie, jak pięknie.
Ja! Genialne, dobra.
Dobra, tutaj tego od czego zaczynamy? Może mój, mój dom, znaczy mój dom.
Twój dom?
Moje, moje terytorium, no.
Dobra, dobra.
Chodź. Chodź, chodź, chodź.
Dobra, sprawdźmy, czy coś się zmieniło.
A nic się nie zmieniło.
O, ja obstałem, że on mógł tutaj wymyślić coś strasznego. To jest jakaś dziura.
Hello.
Może zrobił coś u ciebie w domku.
Eee, wiesz co? Nie. Wiesz co, jest tak samo, ciągle.
Jest tabliczka jakaś. Palion, zawiodłeś mnie, widzę, że zadajesz się z Wojanem.
Bez przerwy. Tak.
O co tutaj chodzi?
Już dawno było, no, no. To załóż tą zbrojkę, yy, bo on myślał, że, znaczy ja, ja z, z tobą już dużo czasu spędzałem i on myślał, że ja już tylko z tobą jestem i już koniec z nim sojuszu miałem, ale wiesz, wtedy go przegabaciłem i no.
Eee, ole, tu masz głów paliona. Dwa, cztery, sześć, osiem staków.
<laughs> Gdzie? <laughs> Trzeba, trzeba sobie domek wbudować.
Ja. Ja no, domek z głów paliona trzeba. Czemu tego nie da się?
<laughs> Aha, faktycznie ja ci robiłem trolla tymi główkami, pamiętam, piękny troll.
Eee. Dobra, dawaj na zewnątrz.
U, ubawiłem się.
Sprawdzamy, co tam się tli dalej.
Czyli, czyli, czyli u mnie, u mnie nic, u mnie nic.
Tak, tak, jest.
Mam tylko X na głowie jeszcze, ale to przez jakiś czas.
Dobra, i tutaj...
Znowu czarno-czerwone.
O, płaszczka! Może coś się zmieniło w płaszczce?
Sklep Płaszczka.
<laughs> No jak zwykle nic się tu nie zmieniło.
Witamy w sklepie Płaszczka. Nie, <laughs> ej, czekaj, czekaj, czekaj. W ogóle to nie wiem, dlaczego my tego sklepu nie używaliśmy. Mogliśmy tutaj na przykład dawać swoje itemy i jakaś zapłata jakby. Każdy by pewnie korzystał z tego, jakoś to można uruchomić.
Tak, tak. No ja taki na początku taki był plan właśnie, jak to budowałem.
<laughs> Ja.
A potem no nikt z tego nie korzystał, więc no elo, nie? O co tutaj chodzi?
Ale sobie po prostu leży cały czas. To jest cały czas.
Tak, o nie, robi się ciemno, nie... Wow, a co to?
A wy... Lampy!
A co to jest?
Lampy się za... Ej, pali się. Tego nie było.
A się jara, co to jest? Ale nie...
Ej, co? Ej, widzisz tą tablicę?
No właśnie tą tablicę też widziałem. O co chodzi? Czemu ona jest taka ogromna? Myślisz, że tam są jakieś tabliczki?
Nie wiem.
A co jest z moim domkiem?
Nie wiem, to się wszystko jara. A co z twoim domkiem?
Cześć, sprawdźmy tą tablicę może, co, o co tutaj chodzi.
Ej, ale ty masz dziwne drzwi. Skąd są takie drzwi? Jakieś takie różowe? Takie dziwne.
Ej, ale tutaj na tej tablicy nic nie ma, ja nie wiem, o co chodzi. Patrz, ona jest pusta.
Gdzie na tablicy? Na tej dużej. Idę sprawdzić.
Mm. Ona jest pusta.
Nie.
Może mi się nie renderuje.
Chodź z drugiej strony zobaczyć.
Z drugiej strony.
Ej, tu coś jest, ale jakieś czarne coś.
Co, gdzie?
Czarne.
O, jest coś! Ale co to jest?
Ej, to są jakby... Czekaj. Napisy?
Onowice! O, what? On tutaj dał podpis Onowice z drugiej strony, jakbyś chciał wejść do Wojanowic.
Gdzie ty jesteś? Ej, faktycznie widzę cię. O Boże, ono...
Co jest grane?
Ja pierniczę.
Onowice. Ej, on sobie przywłaszczył wiochę. Naszą wiochę sobie przywłaszczył.
Kurde. Ja nie mogę, ale co jest... Chodź, chodź do twojego domku. Bo ty masz jakieś różowe drzwi.
Co my mamy teraz zrobić? Dobra, idę, idę, idę.
I masz jakieś takie dziwne, jakieś kurde terakotę, czy jak to się nazywam, taką kolorową.
Tera, tera, kota, h, n, s, n, mm, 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 mm.
Kolorową, czarno-czerwoną. Ej, ty masz, ej, widzisz to?
Co?
Czarną pod, czerwoną masz podłogę i ktoś jest uwie- osadnicy są uwięzieni.
Ej, czekaj, czekaj, idę to.
Dom on.
Dom on?
Dom on.
What? On sobie też przywłaszczy mój dom? Co to jest?
Ja pierdzielę.
Ochotnicy na badania. Czemu on zamknął villagerów?
Jakie zaś... To są te same badania, co były u góry.
O nie! Ej, ale co on bada? Co on takiego robi? Ja nie rozumiem, co on bada, już długo bada.
Tymi osadnikami?
Ej, patrz, tutaj są nasze rzeczy.
Nie wiem, może, może se armię robi.
To są nasze rzeczy, zabieramy je?
Żyją? Nie, są te rzeczy.
Zabieramy je?
<gasps> Ro tak, da, wszystko.
Tak.
Najwa bo, no, może, może ten najważniejsze. Ale nie ma zbroi. On ma wszystkie...
Ej, czekaj, można przecież zabierać całą tą skrzynię, zapomniałem o tym. Totalny lamus ze mnie.
Aha, faktycznie, dobra. Zbieram odkąd i też wezmę. Ale nie mam w ogóle...
Dobrze, dobrze.
W ogóle nie mam zbroi. W ogóle.
Dawaj, okradniemy go tutaj.
Ej, może... Ej, weźmy z twojej skrzynki.
Jakie skrzynki?
Ki kilof zdejmij sobie, Wojtek. Kilof sobie zdejmij.
Oh, boy, boy. Dobra, skillofik.
Eee, tu jest ochrona jeden, to jest zawsze coś. Poszukajmy, może coś lepszego. Eee, miecz, miecz, odrzut naprawa, kilof. O, kilof sobie wezmę, to jest szczęście dwa i niezniszczalność jeden. Nie jest jakiś mega dobry, ale zawsze lepszy niż ten. Kurde, co my zrobimy?
Ej, tu są takie kozackie rzeczy. Zaklęty ogień dwa, dwa. Same niezniszczalności.
Masz takie rzeczy? A tutaj, no, no.
No.
Odrzut dwa.
Naprawa. Bo tutaj są ci villagerowie, którzy są przebogaci.
No, byśmy musieli tu jeszcze raz przyjść.
Musielibyśmy tak, musielibyśmy tutaj, e, jak już będziemy mieć wszystko, wiesz.
To są książki.
Będziemy mieć emeraldy, będziemy mieć wszystko, to przyjdziemy tutaj i to ogarniemy, żeby tutaj ukraść i się uzbroić.
<gasps> Zmora stawonogów, zaklęty ogień dwa, teraz widzę. Ej, to wezmę, bo ja mam taki sam, tylko bez zaklętego ognia.
Ochrona cztery, nice.
Dobra.
Ale strzał.
Ej, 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 patrz, patrz, patrz! Chodź tutaj do tego shulker boxa, zobacz. Patrz na te, te książki.
No ochrona cztery właśnie, no. Wow, moc pięć!
Bierzemy? Dawaj, bierzemy je wszystkie.
To dawaj całą szalkerową skrzynię.
Zabieraj. O. O, bo faktycznie to była shulker.
O, i da, e, daj mi też tą moją szalkerową, bo ja ci rzuciłem przez przypadek moją.
Dobra. Trzymaj, no.
Ej, jaka jazda, dobrze jest, lubi.
Dobra. Coś jeszcze. To jest nie, nie, tutaj jest syf, tu jest niezniszczalność.
Minuta czterdzieści niewidzialności jeszcze. O, ale tu siodeł jest.
Okej. Okay. Ostrość. To już nie widzę zbytnio.
T N T.
Tu są...
T N T zabiorę jeszcze.
Aha, bo to jest autorstwa... Ej, patrz co! Weź, chodź, widzisz tą skrzynkę otwartą? Chodź tutaj do niej.
No.
Zobacz, autorstwa Herobrine, pamiętasz to?
Pamiętam, tak!
Ja nie mogę.
Pamiętam, Księga Herobrine, autorstwa Herobrine.
Księga Herobrine. Jakie czasy.
To jest, to jest jedyna właśnie taka mocna pamiątka po Herobrine'ie.
O, potki. O, o, o! Wojtek, te potki. Siła dwa.
Gdzie? O, tak, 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 tak!
Niewidzialność.
Ja bym też zabrał od razu e, te rzeczy, z których się robią e, te potki.
Oddychanie pod wodą.
Jest oddychanie pod wodą tutaj?
No, to zabierz, ponieważ mam, mam... Tak, tak, tak. Jest, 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 zabierz.
Tak jest, dobra.
Jest wszystko.
Oddychanie pod wodą rzucane, zabieram.
Dobra, nie mogę w ręku nic trzymać. Nie chcę tego trzymać w ręku. O, jeszcze tu są. Tu jest o, zatrucie, to... Zatrucie jest słabe.
O nie, nie mam już miejsca.
Ogniod... Ognioodporność, ale jest jedna tylko. Dobra.
Czy mamy tutaj coś jeszcze takiego jakiegoś wybitnego, co by nam się przy... Bo możemy jeszcze do mnie iść, wiesz co, bo może u mnie jeszcze coś będzie. Bo nie, nie patrzyliśmy do mnie do skrzynek.
To jest totalnie niepotrzebne, okej.
Okej, to zabieraj sobie wszystko.
Ej, to jest naprawdę wszystko.
No, wszystko. Wszystko zabraliśmy. To, to, to takie najważniejsze rzeczy.
Wow.
Już tak najważniejszych rzeczy jakoś nie widzę. Wydajność dwa.
A, zwiększony skok.
Aha. To wezmę jedynie.
A, no i jeszcze najważniejsze przecież, to muszę zabrać. Dobra, zabieram te skrzynki. Cyk. O lol, jesteś widoczny! Nie!
<gasps> A!
Pijemy poty!
Ostatnio mamy tylko. To i tak też musimy się teraz ulatniać.
Tak. Musimy szybko, dobra, co jeszcze nam zostało do zrobienia?
Tu nic nie ma. Chodźmy, chodźmy jeszcze szybko do mojego domku. To już olać. Tu ten, to już olać. Już nie zdążymy sprawić, ja bym wziął po prostu najważniejszy item.
Dobra, biegnę.
Jak najszybciej do mnie może coś będę miał, a jak nie, no to już po prostu wracamy na Wojanowice dwa zero jak najszybciej.
Dobra. Jego póki co nie ma, ale jest noc, więc trzeba uważać, nie? On jak się pojawi, to trzeba się ewakuować szybko.
Ej, właśnie! O kurde.
Bo może być problem.
Please, żeby on... Już się, już się udomowił tutaj w Wojanowicach, z czego co widzę.
No tak, on sobie znak zrobił normalnie, co jest grane, nie?
Także...
Czuję się jak u siebie już totalnie.
<laughs> Gigantyczny jakiś znak. Tutaj mamy... Hmm, szukaj, szukaj, może... A nie w tych skrzynkach, tam, tam chyba jest syf. Może tutaj coś być.
O, mięso, mięso się przyda, bo...
Eee, niewidzialność.
O, strzały.
Ej, niewidzialność wezmę. Weź sobie na wszelki wypadek też jedną.
Było to...
Emeraldy. Diamenty.
Niezniszczalność, tak, mam.
Elytra!
What? Ma ty, masz elytrę?
Elytra jedna. Jedną, no.
Ej, czekaj, może ja też mam. Czekaj, ej, zapomniałem sprawdzić. Pamiętasz, czy była u mnie też?
I...
Kryształy Endu. Zabieramy?
Tak, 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 zabierz, zabierz.
Może się przydadzą.
Właśnie nie sprawdzaliśmy, czy jest u ciebie. Kurde, nie sprawdzaliśmy, czy jest u ciebie. Tu już nic nie ma, Wojtek, nie ma sensu. Wszystkie skrzynki, skrzy, skrzynki sprawdziłem.
Dobra, to ostatni raz pójdźmy jeszcze szybko do mnie i sprawdzimy, czy będzie elytra.
Dobra, dobra, dobra.
Jak będzie druga elytra, to jest przekozacko, nie? Przekozak totalny.
Dobra, biegniemy. Jak coś, mam jeszcze jedną potkę taką, którą się rzucę, także na wszelki wypadek, jakbyśmy nie zdążyli, to jeszcze jest czas.
Yeah. Okej, dobra.
Na chillerce, a potem na pełne morze trzeba i, i powrót.
A jak rzucisz rzucaną potkę pod dwie osoby, to dwie osoby otrzymują efekt niewidzialności?
Tak, tak. Dwie osoby, tylko nie wiem, czy, nie wiem, czy na osiem minut, czy na po prostu połowę czasu.
Nice.
Coś takiego, nie wiem, jak to dokładnie działa.
Dobra, sprawdzamy. Ja zazwyczaj tutaj trzymałem elytrę.
Eee, dobra, elytra... Hmm.
O, ale jest kilo z wydajnością pięć, niezniszczalność trzy i T N T jest i fajerwerki też.
Co?
Tak! Dobrze!
Nawet nie zauważyliśmy, to dobrze, że wróciliśmy. Ale wiesz co, elitry, elitry chyba nie ma.
No. Nie. Nie, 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 elektry nie widzę.
Kurde. <gasps> O, Wojtek!
Co?
Szybko! Gdzie jesteś?
Co? Tu.
Otwieram skrzynię, chodź. <laughs>
No, tak, to jest ta skrzynia. Tylko niestety tutaj, e, tutaj te, o, ochrona trzy, ale tutaj te enchanty nie są aż tak dobre.
O, nie mogę.
Wydajność jeden i tak dalej.
Mhm.
Ostrość cztery, to akurat...
Ale są. Część trzy.
Ostrość pięć!
Ja. Ja biorę sobie, weź sobie piątkę, weź sobie piątkę.
No, mam ostrość pięć.
Eee, kurde, muszę coś wywalić, bo nie mam miejsca. Dobra, odłożę tutaj. To.
Dobra, ja już tam zabrałem co, co mogłem.
Odłożę to.
O, jeszcze to coś?
Dobra.
Dobra, wszystko.
Dobiorę sobie... Mm, co ja tu jeszcze mogę zabrać? Wydajność, torpeda. Jezu, tego jest tak dużo.
Ui, mamy wszystko.
Ile tego jest?
O, błona Fantoma zabiorę, jakbyśmy chcieli elytrę twoją naprawić.
Lojalność. Dobra. No to już nic nie ma takiego, okej. To jeszcze mogę wziąć. Dobra. To co?
Panato! Panato!
Ula... A ty masz dzidę! A tu jest jeszcze jeden!
I ona, ona wraca do mnie!
A to jest ta moja! <laughs> To jest twoja.
Ale ona jest napisana na trójząb Matrunera.
Porażenie. Tak, tak, bo on mi dał, no. On mi dał to.
A to czemu była u mnie? Nie, nie, nie ogarniam.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja ją zgubiłem właśnie.
Dobra, uciekamy do Wojanowic dwa zero, już i tak za długo tutaj jesteśmy.
No, chodź szybko.
Jeszcze w nocy?
Ja, żeby wniósł w ręce. No, <laughs> najgorszy, najgorszy czas. Idziemy tam, gdzie były te konie, nie? I wracamy po prostu.
Tak, tak, tak.
Dobra.
Ewakuacja w trybie now.
Ewakuacja z tego miejsca. <laughs> Let's go!
Ale grubo, na maksa grubo.
A, i to są koniki nasze. To nasze ko- koniki.
Dobrze, że tutaj w sumie przyszliśmy, dobrze, dobry plan.
Możemy się przy naszych konikach w sumie pożegnać.
Tak, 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 pożegnamy się już, widzowie, będziemy wracać sami.
Koniki. A i oczywiście musimy na pełne morze i dopiero wtedy wracamy, nie?
Tak, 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 polecimy na pełno morze.
To jest wiadome.
Więc, e, no dobra.
Dobra.
O, moi drodzy widzowie, my wracamy do Wojanowic dwa zero.
<laughs>
A was tutaj żegnamy, trzymajcie się. No i papatki do kolejnego odcinka.
Na razie.